Jakieś kompletne zadupie. dwudziesty siódmy kilometr, szósta zero cztery, trzy stopnie. Łyczek herbatki, lecimy dalej. Z dwóch stron las, pusta droga, jakaś tam poświata księżyca, raz na jakiś czas samochód. Ale jest klimacik. A do wschodu słońca jeszcze jakaś godzinka. Przerwa na banana, ale skubaniec zimny. No im robi się widniej, tym bardziej poprawia się komfort jazdy. No i prędkość. Jednak nawet najlepsze lampki to nie to samo co światło dnia. Zawsze jednak tą większą ostrożność trzeba przy jeździe po ciemku zachować.
Don't wait for me, honey. Don't wait. 'Cause I'm always here. Your way.
Ale pięknie.
And I know exactly what I'm looking for.
szesnaście minut do wschodu słońca.
And as we go, I'll keep running till I can't
Ptaki słychać. Tam góry na horyzoncie. Tu się Wisła rozlewa.
You, you'll always be the one I wanna
A przede mną Rozkochów. Siemanko. Jest już grubo po wschodzie słońca, ale żadnych fajnych ujęć nie udało się zrobić. Jak na razie bardzo duże zachmurzenie. Może później się jakieś słoneczko pokaże. W tej chwili nie ma póki co na to szans. Tutaj jest około czterech, może pięciu stopni.
Na wałach wiatr. Dzisiaj ma być taki do trzydziestu pięciu, ale przynajmniej w teorii powinien mi za bardzo nie przeszkadzać. Zobaczymy, jak to będzie. Święty Marek Ewangelista. A ja dzisiaj same sarny spotykam. Już osiem sztuk w sumie. Dzików nie, ale dzikie guano było na W T R C, więc trzeba uważać, żeby w poślizg na tym nie wpaść. <laughs> Głupio by było. A skoro mowa o W T R C, no to kierunek Kraków. Taki trochę szalony pomysł na styczeń. W planie no dwieście. Jak to się skończy, zobaczymy. Czy gdzieś po drodze nie zrezygnuję, nie wsiądę w pociąg. Ale takie są założenia. A ja przejeżdżam przez Okleśną. I w sumie to nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej tędy jechałem. Nie przypominam sobie. No słuchajcie, gdzieś tam jest słońce. No proszę. Prom, można skorzystać. Ale ja nie. Ależ pięknie. Uuu, tak, ten widoczek mi się podoba. No i trafił się nawet klasyfikowany podjazd o długości jeden przecinek trzy kilometra. Uuu, dziewięć, dziesięć. Późna jesień, wczesna wiosna? Nie, to połowa stycznia. Szaleństwo.
Ależ widoczki. Teraz sobie przypominam, już kiedyś tędy jechałem. Góry widać, pięknie.
너와 나 우리의 여름밤 그 세 글자 네 눈에 떠올라.
Największy problem na W T R C? Brak jakichkolwiek wiatek. Ja już nie mówię, że ma być nasrane nie wiadomo ile, co pięć kilometrów, ale co trzydzieści, co czterdzieści, tak żeby można było, nie wiem, schować się przed wiatrem, przed ulewą, przed słońcem, czy nawet usiąść i zjeść sobie jak człowiek. A tu tego nie ma. A muszę zjeść, bo już głodny jestem. No i mój biedny rower. Jaką stopkę do gravela polecacie? Taką, żeby do tylnego trójkąta przymocować. Niedługo owijkę będę zmieniał, bo ta już podarta i szkoda będzie go tak o ziemię rzucać.
잠깐만, 아, 아니야. 떠오른 그말.
Kanał Łączany Skawina. Bardzo przyjemny mostek. No i tu będzie trochę gruntówki rozmokłej. Jest droga. Chociaż w fatalnym miejscu się kończy. Kto to pakował? Nie mogę się do wafelka dostać.
Hmm, orzechowy.
오늘은 그 말을 하기 싫어. 그 얘기 많이 해본 것 같아. 고백은 조금 식상하잖아. 오늘은 나 좀 다르게.
Janek jest, zdaje się, w kalpę, więc ktoś po tych wałach musi jeździć, nie? <laughs> sto jeden kilometrów, czyli druga setka w styczniu. A przypominam, że plan na dzisiaj jest ambitniejszy. Jedzie się dobrze. Na razie nic nie boli. Nogi kręcić chcą. Zimno mi nie jest. Nawet chwilami lekko za ciepło. Także jest okej. No i zobaczymy, co ja tu namodziłem. Bo tak się składa, że pod opactwo tynieckie, pod którym za chwilę będę, zawsze jechałem tą główną drogą, tam hen po mojej prawej, taką serpentynką w górę, w ruchu samochodowym. <laughs> No jest terenowo. Na M T B, na szerokim laciu, to jeszcze bym się pokusił o przejazd. No i jest opactwo. Focio.
Ale znowu będzie błociszcza. Zobaczcie, jaki gang. Napadają na turystów. Siema. Znam ich, dlatego nic mi nie zrobią, nie? Ale wy to uważajcie jak coś, bo strasznie agresywne są. Pięknie. Ale luda. Wycieczki w styczniu sobie robią, no. Niepoważni są chyba. No i tyle, jeśli chodzi o moją wizytę w Krakowie. <laughs> Przyznacie, że bardzo krótko. Smokowi pomachałem z daleka. Między te ludziska to mi się tam pchać nie chciało. A i na długie postoje to nie jest dobra pora, bo momentalnie się organizm wychładza. Więc zjadłem bułę, napiłem się herbatki i lecę dalej. Wracać będę trochę inną drogą, żeby się nie powtarzało.
Let's meet down at the lonely lake before summer has gone away.
Budzyń w drodze na Cholerzyn. Miałem przejechać przez Dolinę Mnikowską, ale lecę górą asfaltem, bo nie wiem, czy tam nie będzie błota znowu. Kurtkę rozpiąłem, jedną parę rękawic ściągnąłem, bo pod spodem miałem jeszcze takie cienkie materiałowe. O, już się ciepło robi.
Nie wiem, czy ją widać na kamerze. Ładna skałeczka. Czułów. Piękne okolice. Dobry asfalt. Prawie zerowy ruch. Idealnie. Trzeba odsapnąć, bo pędzę i pędzę. W sumie nie wiem za czym. Niecałe sześćdziesiąt kilometrów mi zostało, więc na spokojnie. Tenczyński Park Krajobrazowy.
Swim out under a broken sky. Cold sun, colored with shades of white. Wave goodbye to that sun.
A skoro Tenczyński Park, to oczywiście również Zamek Tenczyn w Rudnie. Jakbyście byli ciekawi zamku, to zapraszam na mój film, gdzie testowałem spodenki Asosa zaraz po zakupie, a przy okazji zajrzałem właśnie na Zamczycho. Czy wy w ogóle widzieliście, jak ja dzisiaj jestem obładowany? Sakwy, dwa termosy. Chociaż ten czarny to taki bardziej kubek termiczny i trzyma krócej o wiele ciepło. No ale na cztery godziny ogarnął. Teraz jadę na drugim termosiku. Minus taki, że no, trzeba się zatrzymywać do picia. Z drugiej strony turystyczna jazda, nigdzie mnie nic nie goni. Chociaż może wypróbuję tego Elite de Boyo, podobno daje radę.
Cold air coming away soon.
I
Let's lay under the falling
Znowu jakiś leśny odcinek. Szlak rowerowy. Podoba się mnie. Ja pierdzielę, ta droga się ciągnie i ciągnie. <laughs> No świetna jest. Wcale nie musi być gorące. Wystarczy, że nie jest zimne. I już jest dobrze. Drożdżóweczka. Ależ słoneczko. Piła Kościeliska. Opuściłem Trzebinię. Ale żem zamotał. W Chrzanowie gdzieś popierdzieliłem drogę. Pogubiłem się. W końcu rower po schodkach, po skarpie taskałem na estakadę taką, żeby się na właściwą trasę dostać. Lizaczka. No dobre. <laughs> Uroczysko Sadowa Góra. Balaton! Bardzo fajne miejsce. Ale byłem tam już nieraz. Z kamerą widzieliście, więc nawet nie staję. Końcóweczka. dwieście siódmy kilometr. Nie wiem, co wy o tym sądzicie, no ale jak dla mnie to bardzo fajny wynik jak na styczeń. I mam nadzieję, że dobry to jest prognostyk na resztę roku pod względem dłuższych tras. No bo zeszły rok fajny był rowerowo, fajny był pieszo, ale takich długich czy też dłuższych wypadów w zasadzie nie było.
Więc mam nadzieję, że w tym to się zmieni. A dzionek dzisiaj uważam za bardzo udany. Pogoda jak na styczeń bardzo fajna. No teraz wiatrzysko. Ale ogólnie udawało mi się większość trasy przejechać bez w mordę wiatru, więc spoko. I cóż, tyle na dzisiaj będzie. Dzięki za oglądanie. Kiedy i jaki następny film, nie wiem, zobaczymy. Może coś przymrozi faktycznie, to Rudego do lasu by zabrał. Dawno nie było. Co wy na to? Coś się wykombinuje. Tak czy inaczej. Na razie. Trzymajcie się zdrowo. Dbajcie o siebie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. A może gdzieś na trasie bądź szlaku. Hej!